Pierwsza jazda Karoliny. Ty, pa, jaki paszczur wczoraj do mnie pisał. Tak?
Nie, nie tak, no.
Jezu, od razu mi się drewno włącza.
Włącz sobie mojego brata na tapecie.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech... Bliźniaki! Chcesz? Chcesz?
Karolcia, dobrze się czujesz?
Ona bije, rozumiesz? Ona mnie od jakiegoś czasu bije.
Do tyłu, do tyłu. Stój! <laughs>
Cześć, dzisiaj pokażę wam, jak gram w gry.
Czekaj, będę.
Czekaj, wyłączyłam, bo chcę baterię na razie oszczędzać, póki nie... Eee, a niech ona obróci monitor troszeczkę.
A Karolina jest niewyraźna jakoś.
Odwróć monitor w naszą stronę.
Jestem chora po prostu.
Wstawaj.
No dobrze macie.
Weź trochę, niech ona to przygasi troszkę. Przygaś trochę lampę.
No ja nie wiem jak, nic nie wiem.
Okej, jest lepiej.
No dobra, daj na P.
Niech jej gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie.
No, siema, siema.
No cześć, już jestem, co chciałaś?
Fajna bluzka. A nie co chciałaś, to przychodź do mnie. <laughs> Coś już coś chcieć, żebyś przyszła do mnie? No. I nie bądź taka...
I czekaj do momentu, aż tak zrobię. I jak robię tak, to ty zaczynasz iść. I ja tak za to...
I bądź uśmiechnięta. A do jakiego stopnia mam kręcić? Dobra, to sobie później u...
No, siema. Dlaczego wyłączyła się?
Mi już ręce opadają.
Dobra, no.
Serio. Akcja.
Niech ona wystawi. Pokaż monitorek nam.
Nie, akcja.
W ogóle nie wiem, z tym policzy.
Wiesz, jakie to jest stresujące, jak do mnie co? Żartuję. No.
Że... A, a.
Siebie.
Strzela jak z... Tu, tak koło mnie, żeby ich od razu złapać.
Bo ja, ja jestem tobą.
No ale żeby ich od razu złapać. To tak, klamka sama się otwiera, no genialne.
Już? A, jeszcze my nie robimy nic.
Ble, e, fuj. O. <laughs> Nie, kochasz mnie.
O fuj. O fuj.
Fuj.
Serio.
Dobry.
Słychać. Już. Tylko w Kuźniku można po prostu odejść dwa metry od domu i być w lesie. Prawda? I powiedz mi, że to jest, że Warszawa jest lepsza. Nie uwierzę.
Tak, nagrajcie to, Bartek!
Tak nie powiem. Nie.
Proszę!
Nie.
Nie stukaj. Idziesz.
Miałaś do mnie zadzwonić.
Nie kurwa, gdzie tam? Akcja!
Nie o czym. No i wtedy wiesz, kupiłem nowy silnik, wstawiłem, a tłoki, wszystko czyściutko, opony, no takie cuda.
O Jezu. Was z tyłu widać laski, więc wiecie, tam róbcie coś fajnego.
No i wiesz, wtedy stawiam nowy silnik, opony czyściutki lakier, opony Toyo, felgi B B S-y, no kurwa, no takie cudo, no.
A możecie na niego nie patrzeć, tylko na siebie i gadać sobie, dziewczyny? Akcja!
Kuźwa mój były. O ja!
Las.
Nagrajmy odcinek w lesie.
Co mówią o grzybobraniu?
O!
<laughs> Uhuhuhuhu. Uhu.
Gdzieś już to słyszałam.
Co ty robisz?
No, pokażę ci grzyby.
Chodź, chodź na grzybka. Usiądziesz na grzybku.
Już?
No dawaj. <laughs> Co to jest?
Co?
Co to jest psi, psi?
A jak mam zrobić, żeby powiedział, że siusiam?
Psi, psi.
Psi, psi.
Dobrze tak robię.
No Jezu, tylko.
I może być w tą stronę. Dobra.
Wiecie czego? Trudnemu. Dobra, sorry.
Rudego.
Drugiego rudego do pupy.
No.
Czytam artykuł o tym, jak, jak y, słoiki są dyskryminowane w Warszawie. I jest na przykład, że jest napisane na śmietniku y, instrukcja, jak wyrzucać śmieci dla słoików. Bo oni się śmieją, że słoiki nie potrafią. O Jezu, moje przyjaciółki. Mo! Mo!
W końcu odnalazła przyjaciół. Wiecie, czego Rudemu brakuje na zajebistej imprezie?
Zaproszenie. Ej, gruba, czekaj! Sorry, pomyliłem.
No, tak, sorry, pomyliłem. Ale on, sorry, pomyliłem się!
Dobra, teraz zróbmy może takie ujęcie, żeby nie było widać tej spłaszczonej mordy Bartka splaszczonej od plaskacza.
Ja chcę przeprosiny od szparagów i koleżanki na filmie i mówię i, i e, pismo
Odszkodowanie musisz mu jakieś...
Przeproś.
No nie rób mi takich zbliżeń!
do pana premiera kultury o e, medal uśmiechu. No medal uśmiechu, no co to jest?
Zbliżenie!
No.
Koza! Koza!
Kozity dwie.
Dobra, wyobraźmy to sobie. Najlepiej będzie.
No, dawaj.
O Jezus, masz coś do mojego
Ja mam się spojrzeć na brzuch?
No.
burczenia?
Ej, gruba, czekaj! O sorry, pomyliłem się.
Dobra, nie śmiej się! Nie, odejdź Martyna, to ustawię. Mogę to ustawić, Martynka?
Ja już ustawiłam.
O Jezu, kota skopałam.
Nie, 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 ja zrobię to. Boże, Martyna i ustawienia, proszę.
Idealnie, idealnie.
Do making offa.
No, teraz.
No tak o. To siema!
Jezu. Dobrze?
Dobra, nagrajmy jeszcze raz.
No.
Takie sobie.
Ja nie przerwałam.
To siema! <laughs> Co ty tu robisz? No dawaj.
Czołem wkroczę.
Akcja. Akcja. <laughs> Cicho, bo ja się posikam ze śmiechu.
Mina twarz!
Daf, jesteś taka piękna, kiedy się uśmiechasz. No dawaj. O Jezu.
Już!
No, dawaj. Co ty?